Cześć, witajcie, z tej strony Sebson. Dzisiaj będziemy nagrywać Subsreya. Ja to pewnie mówię. Eee, myślę, że dobrze, ale nie wiem. I dzisiaj będziemy nagrywać Subsreya. I kolejny odcinek. Mm, będziemy grać sobie znów zwyczajne gierki takie, więc myślę, że wam się odcinek spodoba i żeby nie ominąć żadnego mojego filmu, zostawcie łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem i lecimy. Tylko zmienię sobie skina. Nie. Jeśli mam jakiegoś... O, mam, mam. Wow. Co? What the fuck? Dobra. Biorę. Reklamę oczywiście. E, trzy gierki pogramy znów. Albo nawet dwie. Nie wiem. Nie no, trzy. Następny odcinek już nie będzie zwyczajny. Mam już plan, jaki będzie. Taki challenge. Nie wiem, po co ja to użyłem. Dobra, użyję to. Lecz głupio teraz to zrobiłem, bo jakbym się rozbił, to bym miał, nie? A tu nie. <laughs> Nie no. Mogłem już wykorzystać na lepiej. Dobra. Tego typka chcę pokonać, co ma dziesięć tysięcy tych punktów. Więc myślę, że mi się uda, ale wątpię, że mi się uda. Dobra. Masz sześć tysięcy punktów. Ma już teraz sześć tysięcy punktów. Dobra. Już pięć tysięcy. Cicho pewnie mówię, ale sorry. Kurde, co ja mam z mówieniem sorry? Sorry, sorry, ale sorry. Ale ciągle też mówię ale, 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 sorry. Ma już tysiąc, dobra, pokonam go. Jej. Leszczę. I kogo będę miał? Z milionem, co? No nie, jakiegoś nuba. Nie no, taki nie nub.
Super. No i ja, jakie lagi, jakie lagi, jakie lagi, jakie lagi, ja, dobra, nie wiem, co się stało przed chwilą. Jej, mam jetpack. Pierwszy raz mam jetpack na odcinku. Chyba jetpack, nie wiem co to. Różowy, jet, znaczy kolorowy jetpack. Dziwny. Chyba z kosmo... Z tego i tego leciał. Pierwsza gra, czy druga? Nie, teraz ostatnia będzie. No. Ostatnia gra musi być dobra, więc postaram się, spróbuję. Okej, ryzykowałem życie. Skończyłby się ten odcinek. Chciałbym zrobić naprawdę jeszcze jeden level jakiś. Chciałbym zrobić jeszcze jeden level w tym odcinku. Myślę, że mi się uda. Już dobra. Co ja zrobię? No. Nie no, tak krótko nie może być jeszcze. Kurde, za słabo dziś gram. Musi być jeden level chociaż. Hmm. Aha, nie skręciło mi znów. Nie wiem co jest, nie skręciło mi. Super. Ten do góry był. Jetpack, tak, tak, tak. Jetpack, tak, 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 tak. Jetpack. Wiecie, jak to fajnie na tym mniejszym, na tym starym telefonie, jeśli obejrzeliście mój e, poprzedni odcinek ze Subscreya, to mówiłem, że mam taki stary telefon i wiecie, jak fajnie jest na tym starym grać? Tak. Masz niebo, nie masz żadnych update'ów, nie masz karnetu. I dużo ludzi ma tak, bo widzę, że jeszcze wbijają punkty i to na starym jest. Więc ktoś tak ma taki błąd jeszcze jak ja. Znaczy nie wiem, czy to jest błąd, ale chyba tak. Nie wiem. Tu jest poziom? Nie, nie ma poziomu. Czy jak na złość? O. Jest. Level. Level. No.
Dobra, ostatnia gra będzie, obiecuję. Teraz ostatnia gra. Będzie krótki odcinek, bo chyba osiem minut zgaduję, że będzie. I chyba będzie. Bo zanim tam wszystko powiem jeszcze. O, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję. Zapomniałem powiedzieć. Nie wiem, czy mówiłem, na pewno nie, ale jakbym mówił. Udało mi się to wziąć. Nie wiem jak, ale okej. O, skrzyneczka. Co pamiętam, chyba za ten level, co mam, jest coś tam. Kurde, nie wiem co, ale coś jest. Okej. Okay. Spróbuję zrobić tysiąc monet. Lecz mi się to nie uda. No ale naprawdę wam nie kłamię. Miałem jeden raz sześć tysięcy. sześć tysięcy, rozumiecie? Kiedyś. Jeszcze na starym telefonie. No, dziękuję za oglądanie. Fajny odcinek, był krótki, ale był. <laughs> Mm. Stójcie chwilę. A to jednak za drugi. Wow. O ja no chyba coś nie wiem. Nie biję nigdy. No, to co, no dziękuję za oglądanie wszystkim, co, co mnie oglądają. Cześć, dziękuję. <laughs> Nie no. Zostawcie łapeczkę, subskrypcję z dzwoneczkiem. My już się żegnamy i do jutra kolejny odcinek z rana. Będzie tak coś o dziewiątej albo dziesiątej. Albo nie wiem, o którejś tam będzie, ale rano. No i kolejny będzie wieczorem, więc dziękuję za oglądanie i pa.